Oddziałowa Teresa Szostak nadzoruje dostawę żywności. Towarzyszy jej nowa strażniczka Magdalena Gawecka, prywatnie kuzynka Teresy.
Będziesz w sobotę na urodzinach babci?
Ja będę.
A Krzysiek? Dawno nie widziałam twojego męża, uwielbiam jego żarty.
Od dzisiaj wszystkie rodzinne imprezy obstawiam sama.
To już wszystko, proszę o pozwolenie na wyjazd.
Sprawdź auto i wypuść pana.
Co ty odwalasz? Odłóż to!
Przecież nic k***a nie wzięłam.
Nie kłam!
Spokój! Spokój, powiedziałam!
Zawinęłaś jabłko, odłóż je z powrotem. Odkładaj. Dlaczego to robisz?
Mam dość słuchania cię?
Kaja na zmywak. Wracać do pracy, ja nie chcę tutaj żadnych awantur.
Oczywiście.
Kaja!
Brać ją!
Cholera jasna. zero sześćdziesiąt jeden do zero zero jeden. Prześlijcie wsparcie. Bójka w kuchni! Stop! Zostaw ją! Odsunąć się, odsunąć się, odsunąć się! Puść ją! Uspokójcie się!
Spokój!
Spokój!
Spokój! Spokój, powiedziałem!
Była dla ciebie jak siostra!
Przygarnęła cię!
Broniła! A ty się jak odpłacasz? Głupia gówniara!
Spokój! Albo resztę dnia spędzicie na pryczach, ja nie żartuję. Pozamykam was w celach. Pod ścianę, wszystkie. Jazda!
Już!
No ruchy! Wszystkie są? Brakuje jednej. Gdzie jest Kaja? Do wszystkich na bloku F. Czy ktoś widzi osadzoną Kaję Wiśniowską?
Tu zero zero trzy, nie.
zero czterdzieści jeden, nie widzę jej. zero czterdzieści osiem, ja też nie.
zero dwanaście, nikt jej nie widzi. Sprawdź dokładnie auto dostawcy.
zero dwanaście, sprawdziłam samochód. Czysto.
Cholera jasna, gdzie ona jest? Musimy ją znaleźć. Osadzona do cel.
Już ruchy!